Siema moi mistrzowie. Czas na kolejny odcinek z serii polecanie kanałów. Dziś polecam trzy kanały. Na początku Ekipa Ziomków. Kanał, na którym znajdziecie gry, testy, vlogi, a także klocki Lego. No i właśnie, warto wbić na ten kanał, ale moim zdaniem jest tutaj wszystko wymieszane. Z jednej strony to dobrze, bo każdy znajdzie coś dla siebie, no ale z drugiej nie, nie mogę jakoś wam powiedzieć, że to jest kanał tylko dla jednej grupy youtuberów. Czyli na pewno bardzo fajny kanał, moim zdaniem osiem na dziesięć, jeżeli miałbym, je oce- miałbym go ocenić. Ale tak jak mówię, są fajne filmy, warto tu wbić do ekipy ziomków. I teraz czas na film, na kanały motoryzacyjne. Enduro Świętokrzyskie, yy, który ma, na którym znajdziecie przede wszystkim jazdy i zabawy z kładziszem i z hulajnogą elektryczną. No i też się pojawił skuterek. Bardzo dobry kierowca, bardzo fajne filmy, yy, trochę jak to się mówi szaleństwa, no ale quad, jak już mówiłem w jednym z poprzednich filmów, służy do zabawy. I tak jak mówię, bardzo polecam ten kanał Enduro Świętokrzyskie. I ostatni kanał, który dzisiaj polecę, to Enduro sto dwadzieścia pięć Wojtas. Yy, tutaj znajdziecie przede wszystkim, wbiłem na ten kanał, bo znajdziecie tutaj zabawy z kładziszem i z crossem. Dopiero zaczynają, tylko sześć subów, ale powiem, że naprawdę mi się spodobał styl ich nagrywania i te filmy naprawdę są świetnie zrobione, zmontowane, no i warto tu wbić. Do zobaczenia w kolejnym filmie.